No i mamy ten dzień. Poniedziałek, 6 rano. Wyrychtowany, ogolony. Gizmot w garażu. Startujemy. Pierwszy dzień urlopu. Zaczynamy przygodę. Jak na dzisiaj nawet wspaniała. Ma dopiero później lać. No i przyjechał gościu na stalowym koniu. No fachowo spakowany. Udało się? <laughs> Powietrze sprawdzone, gumy nowe, jeszcze nawet nie dotarte. Pierwsze kilometry to będą na spokojnie. Przód tak samo. Jeszcze wąsy wystają.
Znaczy chcesz pokazać wszystkim, jaka jest piękna, nowa, czysta opona?
Taka piękna, nowa, czysta. Zobaczymy, jak ją będziemy zamykać na Bieszczadach.
Teraz skręć w prawo, następnie skręć ostro w prawo.
A, stoją adventure'y. Raport sytuacyjny z wyjazdu. Otóż no nie byłoby wyjazdu bez przygód. Koledze z uchwytu wypadł właśnie telefon. Także teraz jesteśmy przed Media Expert. Kupuję właśnie nowy telefon. Trzeba będzie tylko zalogować się do Google'a, całą kopię zapasową ściągnąć i ruszamy dalej. Mamy już ponad 200, chyba 30, 240 km przejechane. Lecimy teraz na Piłę i potem z Piły na Sieradz. Trochę małe wkurw, ale mam nadzieję, że w dalszej części dnia to się wyprostuje. Ale mi się kask odbił. Update z drogi.
Update sytuacyjny. 16, 16:30 tak powinniśmy być.
Będziemy na miejscu.
Pasuje?
Czyli tak, motorki idą jak złe.
No, tak wiem. Świetnie, telefon mi nie działa, więc chciałem od razu
Jeden i drugi. Także wyprawa uratowana. Że przykręcił, to by <laughs> był cały.
Powiedziałbym tak, spieprzaj dziadu.
Tak do kolegi, który go namówił na wyjazd w Bieszczady. On tak się do mnie. Tak do mnie. Motorki stoją zaparkowane, a my udajemy się na odpoczynek. Mamy do dyspozycji taki fajny pensjonat. Bumerang się nazywa. Taka wiatka. Można sobie przyjść, usiąść. Mini pole golfowe i domek, w którym będziemy dzisiaj nocować. A zatem koniec na dzisiaj relacji. Pozdro, do jutra.